Argos rozkwita, a ty coraz więcej dowiadujesz się o możliwościach, jakie oferują okoliczne tereny. Nadszedł czas, aby wybudować pałac, wokół którego będą się gromadzić ludzie z całej Grecji. Powinieneś także przystąpić do zbierania podatków w zamian za usługi, jakie świadczy twoje miasto. Na szczycie góry Olimp zakończyły się obrady Trybunału Rzecznych Bóstw. Udało się nam dojść do porozumienia, ogłosił przewodniczący Trybunału. Chociaż obie strony dostarczyły przekonujących argumentów, to jednak oświadczamy, że Argos należy się Herze, żonie Zeusa. Przykro nam, Posejdonie. Podczas gdy Hera aż skoczyła z radości, na czole Posejdona pojawiły się bruzdy, a jego twarz pociemniała ze złości. Mamrocząc pod nosem, Posejdon przysiągł, że nikt nie odbierze mu Argos. Będziesz musiał poprosić męża Hery o ochronę przed władcą mórz.
Cześć moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie naszej przygody Zeusie, Perseusz i Meduza. sześćset czterdzieści ludzi zamieszkujących domostwo, już coraz więcej, czterdzieści osiem płyty marmuru i dwanaście dzban oliwy. W tej misji musimy spełnić te warunki. Mało tego, w tej misji będzie nas atakował Posejdon. A co będzie robił Posejdon, zobaczycie w trakcie gry. Zapraszam. Spauzujmy. <clears throat> Zobaczmy, co my tu mamy. Skoro ja mam mieć produkcję marmuru, czyli marmur tutaj możemy produkować, wydobywać. Świetnie. Ile mamy ludzi przede wszystkim? Bo jak rozumiem, to my oliwek nie możemy. A nie, mamy oliwki. No i świetnie, dobrze. Będziemy znowu sami samowystarczalni. Czyli najpierw stworzymy sobie e, plantatorów, żeby nam dostarczali jak najwięcej oliwek i tłocznie zrobimy. Wtedy będziemy mieli spełnione wszystkie warunki naszego pospólstwa tutaj. Dobra, to lecimy. Domek plantatorów. Jeden, dwa, trzy, cztery. Starczy w zupełności. Drzewo oliwne. Gdzieś jak najbliżej. Myślę, tu będzie ok. Może nie będzie to za ładnie wyglądać, ale... O, może i w ogóle. Nie, nie, nie. Tak nie będziemy mieli. Aż tak. Tak to będzie brzydko. Gdzieś tu myślę, tylko że oni będą trochę daleko mieli, ale no, trudno. Tyle w zupełności wystarczy. Dobra. Jak już mamy domy, drzewo, domki plantatorów i drzewka oliwne, zbudujmy sobie tłocznie.
Raz, dwa, trzy, cztery tłocznie. Też w zupełności powinien wystarczyć. Tu sobie damy, że przyjmuj tylko oliwę. Zdobądź oliwę dwanaście, jak najbardziej. E, nie będzie problemu. Runem handlujemy, ale będziemy mogli też chyba handlować marmurem, tak? Nie. To tak czy nie? Potrzebuję wina. Kupuję runo. Niestety, nie będziemy mogli handlować marmurem, trudno. Dobrze, jak tam nasze bezrobocie? sześćdziesiąt cztery, czyli jeszcze brakuje. Jeszcze brakuje, to dość sporo widzę. Dobrze, ja sobie tutaj upiększę. Eee, upiększymy sobie tutaj alejki dam, nie alejki, co ja daję? Altany, o. Może wystarczy, żeby podnieść ten standard? Wystarczy. Ok. Zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądać. W tej misji będziemy... Kupujemy jej runo. Uj. Ajajaj, ale i tak jeszcze mamy szesnaście z dwunastu. Sprzedaliśmy jeszcze w tamtym roku, czyli dwanaście runa na rok kupuję. Ale w tej misji już będziemy ściągać podatki, także myślę, że będzie ok. E, w, dokończyć myśl. E, w tej misji będziemy musieli zbudować... W tej misji nie, ale w kolejnych misjach. Mamy twierdzę Zeusa. Zobaczcie, jakie to duże będzie. To jest największa świątynia w grze. Mało tego, ona... Twierdza Zeusa daje nam to, że Zeus będzie chodził nam i bronił przed innymi wściekłymi bogami, którzy będą, którzy,
Jestem Hermes. Czcij mnie, a niektórzy z twoich obywateli zasmakują mej prędkości.
którzy będą nas atakować. Hermes, Hermes daje nam to, że od czasu do czasu, jeżeli jakieś miasto poprosi nas o, o jakiś, jakąś daninę, to on, my nic nie musimy robić, on sam je spełnia. Bez ingerencji w nasze magazyny, spichlerze i tak dalej. Też jest dobra świątynia swego czasu, też budowałem. Dobrze, niech nam się ta siła robocza trochę zwiększy. Wtedy sobie wybuduje, wybudujemy na ten, na marmur, żeby nam pomału będziemy stawiać. Pomału będziemy stawiać sobie twierdzę Zeusa. No i pałac by się przydał, żeby podatki już ściągać pomału. Tylko, tylko właśnie gdzie? Zobaczmy, gdzie jest ten pałac nasz.
Z Olimpu.
Tu się nie zmieści. Myślę, że tutaj postawimy. Tu w razie co będziemy mieli odnogę, jak będziemy chcieli wyjść z czymś w tą stronę, to mamy tutaj odnogę, także nie ma tutaj problemu najmniejszego. Poborca podatkowy jak najbardziej ściąga nasze podatki. A tak poza tym tylko zostały nam marmur jeszcze do tutaj widzę, tylko potrzebujemy ludzi, nie mamy ludzi. pięćdziesiąt dziewięć brak ludzi, potrzebujemy jeszcze wina. E, wino, buniu, oliwy. Jeszcze nas nie zaopatrzyli w oliwę. Mm-hmm. Dobrze, no dobra, to tymczasowo. Pobuduję domki tutaj tymczasowe, żeby wzbogacić się w siłę roboczą. Oho, co się dzieje? Fontanna? A, znów się zgliczowała. A, boniu, boniu, boniu. No dobra. To jest właśnie to. Zbudujmy tutaj jeszcze jedną fontannę. Znów się zgliczowała fontanna nasza. Dobrze, że agory się nie gliczują, bo to by był dopiero problem. Okej. Teraz myślę, że będzie ok.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oliwki, oliwki, chodźcie do tatusia. Oliwki zaraz będą zbierane. Runa. Mi się wydaje, że za runa, runa dużo, za dużo produkujemy. Mamy dużo postrzygaczy.
Zbudujcie mi stos, bym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Ale na razie nam to nie, nie wadzi. Niech będzie sobie jak jest. Nie ma z tym problemu.
<clears throat> Na Ateny nigdy przedtem nie czułem takiego ciężaru przeznaczenia.
Jeśli oddasz cześć mnie, Zeusowi, uczynię cię panem całego świata.
Tak, mam.
Tak. Oddamy ci cześć, nie bój się, oddamy. A to w późniejszym czasie. Na razie nie teraz, bo nie mamy nawet jak możliwości.
Czy ktoś widział moją włócznię? Jak mogę być strażnikiem bez włóczni?
Niech oliwki, o, już oliwki dają, super. Zaczną nam się produkować oliwki. Oliwa. Świetnie. O to nam chodziło. O to nam chodziło. Tu jeszcze wyżyjemy na razie z tego runa, bo kupuję. Mało, bo mało, ale zawsze. Podatki już chodzą i się zbierają. Więc tak. Marmur. <clears throat> Marmur. Myślę, że w tym miejscu będzie...
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Zrobimy sobie ten sektor z marmurem.
Zbudujcie mi stos, bym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Z wydobywaczem marmuru.
E, tylko tak jeszcze. Ma siedmiu ludzi, no czyli już jest ok. Już jest dobrze. Już jest ok. Dla kolonii musimy zebrać czterdzieści osiem płyty marmuru. Ok, to nie będzie problemem. Tylko, moi drodzy, wiecie co ja chcę tutaj zrobić pomału? W tej misji nie będziemy w stanie chyba mieć, bo nie mamy skąd brać brązu do rzeźb. Ale, ale, wiem z własnego doświadczenia, że najlepiej postawić sobie świątynię, zacząć budować przynajmniej tą świątynię, zacząć budować świątynię Zeusa i w takim, do takiego stadium, jakiego, jakie, jakie jest możliwe rozbudowanie tej świątyni w tym epizodzie, czyli nie postawimy sobie w świątyni w stu procentach gotowej, ale zrobimy sobie świątynię, a zresztą zobaczycie w trakcie, bo ciężko to jest wytłumaczyć tak na zdrowy rozsądek. Dobrze, to więc teraz zasilimy nasze szeregi pracowników. Musimy znaleźć handlarza. Handlarza, gdzie jest handlarz? Agory, handlarz oliwą. Dobrze, niech oliwa już się nam rozprowadza. I teraz tak, zbudujmy sobie marmur, żeby nam wydobywali już marmur pomału. Warsztat kamieniarski. Sześć myślę, tylko że tak. Sześć płyt, sześć wydobywaczy marmuru. I tutaj sobie od razu wstawimy dwa magazyny na marmur, tylko i wyłącznie na marmur.
Zstąpiłem właśnie z Olimpu.
Zaraz wam powiem dlaczego. Marmur. Przyjmij.
Masz we mnie wroga i będziesz miał też wroga we wszystkich morzach.
O! Tutaj. Posejdon nas atakuje. Będzie nam burzył, będzie nam uprzykrzał życie wodne. Zaraz zobaczycie. Nie będziemy mieli... Tymczasowo będziemy mieli wstrzymane, bo on nałoży klątwę na nasze... E, no, na nasz, naszych po, po, poławiaczy ryb. Dlatego postawiłem dwa spichlerze. O, widzicie? I to jest klątwa. Zobaczcie. Ta przystań rybacka została przeklęta. Rybacy z niej nie złowią ani jednej ryby, dopóki klątwa nie zostanie zdjęta. Ona z czasem zniknie, ale i tak dotkliwe to będzie, bo straciliśmy przystanie rybackie. Zniszczył nam. A to jest nie problem akurat to odbudować, ale i tak czy siak wszystkie przystanie rybackie mają założoną klątwę.
I trzeba czekać, aż ta klątwa zniknie, dlatego postawiłem dwa spichlerze, żeby jedzonka nam nie zabrakło. Teraz tak, dlaczego dwa magazyny marmuru? Zobaczcie, Zeus, twierdza Zeusa potrzebuje aż czterdziestu ośmiu ma- marmuru na start. czterdziestu osiem płyt marmuru. W jednym magazynie mieści się maksymalnie trzydzieści dwa. Już wiemy dlaczego. Spróbuję wam to jeszcze raz wytłumaczyć. Postawimy sobie z, z, z świątynię Zeusa i dobudujemy do tego momentu, do którego będziemy mogli.
Jestem Hermes, skrzydło, a niektórzy z twoich obywateli zasmakują mej prędkości.
Czyli nie postawimy rzeźb, nie postawimy nic z drewna, ale już obrysy z marmuru już będą, czyli w kolejnej misji będziemy mieli ułatwienie postawienia tej twierdzy, nie? <clears throat> A w sumie zobaczmy, czy... Ale chyba nie, chyba tutaj nie będziemy mogli wydobywać drewna, tak mi się wydaje. Pracownie rzeźbiarskie mamy, ale nie mamy znowu brązu, więc one nam nie, nic, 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 nic nie pomogą. Nic a nic. No ale okej, dobrze, to tylko czekać na marmur. Tu jeszcze jest ta klątwa. Tu ludzie zaraz powinny przychodzić. A jak nam w ogóle stoimy z ludźmi? Brak ludzi stu pięciu. No dobrze, a czemu nie handluje on mi oliwą? Brak popytu? To co oni potrzebują? Szerszy dostęp do kultury. Boniu, gdzie ty żyjesz? W jakimś świecie? Okej, szkoła.
Zbudujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Oj, pączek, pączek. Myśl, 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 myśl. A nie, potem się dziwisz, czemu, co, co się dzieje. <clears throat> Nie, tam nie. Nie postawimy, bo stracimy odnogę. Damy podium tutaj. Tutaj może być problem. Aj, pączek, pączek, pączek. Ale to tak jest. To tak jest. Jak się ktoś chce wytłumaczyć, to się zapomina o różnych dziwnych rzeczach. Potrzebujemy ludzi. Potrzebujemy ludzi. O, no, bardzo słusznie. Już zaczynają, będą nas, nam dochodzić tutaj ludzie. O gimnazjum chyba nie mamy, nie? Nie, nie mamy. Mamy tylko teatr i mamy tylko podium. No i to wystarczy w zupełności na skromne domostwa, tak? Willę. O! Na willę wystarczy? Dziwne. No, ale ja tam się nie gniewam. stu szesnastu ludzi brakuje. A niech nachodzą, niech nachodzą.
Walory estetyczne domów. A to i te domy i tak będziemy burzyć. Coś mi się wydaje za, za niedługo. Zobaczmy, ile będziemy mieli póki co tych domów, yy, siły roboczej, jak nam przybędą i zasiedlą nasze wille. Zobaczymy, jak to będzie.
Przygotujcie mi stos, abym mógł smażyć na nim moich przyjaciół.
Tutaj już ładnie idzie.
Jeśli oddasz cześć mnie, Zeusowi, uczynię cię panem całego świata.
Tak, tak, Zeusie, oddamy ci cześć, tylko myślę gdzie, w którym miejscu cię postawić, twoją twierdzę, bo jesteś, zajmujesz naprawdę dużo miejsca. O, nasze rybki zaczynają z powrotem łowić się, bardzo dobrze. Ech, nie wiem, czy na łące, czy tutaj gdzieś... Tutaj mamy sporo miejsca dość. Hmm, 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 hmm. Myślę, że gdzieś tutaj postawimy. Tutaj sobie wyplenimy te drzewa. O, drewno sprzedaj, no i świetnie. Mamy drewno, więc będziemy mogli pomału sobie handlować. Kupuję marmur, no świetnie, sprzedaję drewno, no to dobrze, to jak najbardziej drewno sobie pokupujemy, dlaczego by nie? Ile mamy? sześć tysięcy. Myślę tak na razie bez rozmachu sześć. Niech nam da, niech nam przyjmą, kupią sześć ładunków drewna, więc będziemy mogli już w znacznej mierze przy, postawić tą świątynię Zeusa naszą. Jak mamy już drewno, to zawsze coś tam do przodu nam daje. Brak ludzi dziesięciu, świetnie, o to nam chodziło. O to nam chodziło. Zapasy od razu się uszczupliły, jak widzicie. Ale okej, niech to będzie. Pomału się robiło. Handel morski się odradza, no tak, bo jak nasz Posejdon atakuje, to on wszystkie, co związane z morzami, blokuje nam. Ale dobrze. Świątynię chyba Zeusa gdzieś tu postawimy. W tym miejscu, tak myślę. Tutaj połączymy ją z tą odnogą, ona i tak nic nie potrzebuje. Bo to jest szkoda, bo to jest dużo miejsca takiego na kolejne te, na kolejne nasze y, sektory mieszkalne. A tutaj nie ma łąk i tak dalej, i tak dalej, czyli tutaj możemy stawiać śmiało. <clears throat> No zobaczymy, jak to tam. dwanaście dzbany zarezerwujmy oczywiście. Mam nadzieję, że nie zrobiłem gafy, że mamy, mamy w zapasie oliwę, to dobrze. Okej. Teraz marmur. Niech nam wydobędą marmur. Ile mamy? Mamy jakieś bezrobocie? Mamy. Dobrze, to postawimy więcej tych warsztatów kamieniarskich. Niech nam szybciej ten Niech nam szybciej ten marmur zbierają.
Okej. Kolejną. Oj, nie tak, nie tak. Tu sobie zapętlimy kolejnym te. Zobaczymy, czy nam dojdzie, czy będziemy musieli jeszcze dobudowywać nasz punkt architektury, punkt naprawczy. Dojdzie, nie potrzeba nam. Dobrze, to jeszcze zbudujemy sobie z dwa punkty, żeby marmur jak najszybciej pozyskać. I myślę, że będzie ok. Potrzebni pracownicy, wiem. Zróbmy tak. Jak nam potrzebujesz pracowników nasze miasto, to zrobimy sobie w ten sposób, że postawimy tutaj pomnik ludności. To z automatu nam zwiększy bardzo dużą estetykę, da, dokładnie, o to chodziło. Okej, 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 okej. Wiecie co, moi mili, ja was zrobię cięcie, bo nie ma sensu, żebyście czekali, aż nazbiera nam się marmur. Zrobimy, zrobię cięcie, jak zacznę już budować świątynię Zeusa, jak już zdobędę te płyty marmuru, to do was wrócę. Także do zobaczenia po cięciu. Jestem po przerwie tylko na chwilkę, wam coś pokażę. Terzan ofiarował nam brąz, więc zróbmy sobie, bo brakuje nam ludzi, czterdziestu dwóch. Zrobimy sobie kolejny sektor mieszkalny w tym kierunku.
Tego pana lub
W tym kierunku połączymy go sobie tutaj, z tej odnogi,
Tekst wojskowy. Niech
żeby nasi w przyszłości agory i tak dalej mia- miały dostęp do tych naszych podstawowych surowców. Między innymi jeszcze do, dobudowałem sobie w, tym, w tej części nasze y, łowiska ryb, bo zaczęły się uszczuplać nasze zapasy, żeby nie stracić tego wszystkiego. Ok, to zróbmy sobie tak, jak było powiedziane. Zrobimy sobie na razie podstawowe, tylko nie będziemy ich rozbudowywać póki co, żeby znów nie było przeludnienia. E, zmieści mi się tu sześć. Myślę, że w tym miejscu. Nie zmieści mi się sześć, trudno. No nie, zmieści. Ale tak, tak ledwo, ledwo. Nie, nie zmieści nam się, bo nie będziemy mogli tutaj dróżki. Dobrze, to ten dom sobie...
Jak mogę być strażnikiem bez włóczy?
Te dwa domy sobie zniszczymy. Mm, źle postawiłem. Źle postawiłem. Zniszczymy sobie to wszystko tutaj.
Hmm, tutaj sobie wybuduję. Tutaj sobie wybuduję, albo zrobimy mniejsze osiedle. Damy sobie może pięć na pięć, też będzie ok. sześć damy tutaj. pięć. Spauzujmy. Oj, poznikało nam.
Wstąpiłem właśnie z Olimpu.
Różko wybudujmy. Ok, połączmy tą drogę z tą. Blokadę sobie postawmy. E, źle dałem blokadę. Tutaj blokadę. O, świetnie. Tu agory sobie zbudujemy na razie tylko i wyłącznie z żywnością. Nie potrzeba nam nic na razie więcej, żadnych tych. Handel z żywnością, niech tutaj też niesie. I tutaj prefek-, prefektury podstawowe. Nam tutaj nic się nie działo, nic się nie burzyło. Oj, ludzie, co mi dzisiaj tak dziwnie idzie? Okej. No i to by było na tyle. Na póki co ja znów zrobię cięcie i wrócę do was już, jak pomału będziemy się budować. Tutaj marmur, jak widzicie, zaczyna się napełniać. Także do zobaczenia po przerwie. No i witam was po przerwie. W tym miejscu postawiliśmy sobie świątynię, jak możecie zauważyć. Myślę, że trzeba więcej postawić nam e, przystani rybackiej. Zobaczcie, jak nasze zapasy zaczęły iść w dół. Myślę, że tutaj zrobimy sobie jeszcze więcej tych naszych przystani, żeby chociaż troszeczkę nadrobić nasze straty. Im więcej ludzi, tym więcej pochłaniają żywności, to normalne. Ale mamy też mało pracowników. Brakuje nam dość sporo, czterdziestu siedmiu aż, bo zrobiliśmy sobie tutaj rzeźbiarnię już, pracownię rzeźbiarnią. I dobrze, i teraz zróbmy sobie tutaj podium, myślę jeszcze dlatego, dla filozofów. Wiecie co, na razie nie będę budował kolejnej szkoły. Zobaczymy sobie, czy jedna szkoła na dwa podia wystarczy. Tak samo będzie z teatrem, ale teatru jeszcze na razie nie będziemy budować. Zobaczymy, czy wystarczy jedna szkoła na dwa podium. Mm, Okej. Co jeszcze, co jeszcze, bo nam brakuje. Czegoś brakuje?
Brakuje czy nie brakuje? Co ja coś myśl zgubiłem jakąś.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego.
A, chciałem wam pokazać, zobaczcie ile tego potrzeba. sto dwadzieścia dziewięć płyt marmuru, dwadzieścia cztery ładunki drewna, dwadzieścia dwie rzeźby. Tak, to jest ogromna budowla. Bez wątpienia. No ale dobrze, myślę, że tutaj póki co będzie już ok. Tak, powinno starczyć. Dwa podia na jedną szkołę. Myślę, że będzie ok. Myślę, że będzie jak najbardziej ok. Dobrze, czekamy, zobaczymy jak to dalej będzie szło. Albo po prostu znowu zrobię. Wiem, że w tym odcinku będzie dużo cięć, ale nie ma sensu, żebyście oglądali to, czego i tak nie ma. Bo tutaj praktycznie nic się nie będzie działo. Tylko cały czas będzie atakował nas Posejdon i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, to, to do zobaczenia z powrotem, aż jak wymaksuję już sobie tę świątynię na tyle, ile będę mógł. No i witam was z powrotem. Już po raz kolejny. Zobaczcie, już jak nasza świątynia tutaj wygląda. Tak jak myślałem, nie dokończymy jej w tym epizodzie, bo nie mamy ani drewna, ani rzeźb. Mamy co prawda dwa, dwie rzeźby i troszkę ładunków te, tutaj drewna, ale to na pewno nie starczy. Zobaczcie, ile rzeźb potrzeba. Potrzeba dwudziestu dwóch rzeźb i dwudziestu ładunków drewna. My mamy na składzie dwie rzeźby i cztery ładunki drewna, czyli tak naprawdę nic a nic. Drewno, znaczy się kupujemy cały czas, więc to nie będzie problemu z drewnem, tylko z rzeźbami będzie problem. Ale już jest, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. To jest coś, coś pięknego.
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Czego brakuje nam? Trzęsienie ziemi? Tutaj, ojej, ojej, oj, dobrze, że tutaj żeśmy nic nie stawiali. Tu było kolejne trzęsienie ziemi. Dobrze, niech wymaksują na ile tyle się da. Już nie będę chyba robił cięć, tylko po prostu przyspieszę. Będzie film tak pocięty, że cięcie na cięciu będzie. <laughs> E, osiem ładunków drewna jeszcze. Drewno nam przychodzi, pieniążków mamy sporo. Marmur mamy zategowany, zmagazynowany. W sumie już w tym momencie mógłbym kończyć ten epizod, bo to już, żeśmy już dawno spełnili te warunki, ale mówię, nie chciałem. Dlatego nie chciałem, żeby wymaksować tą świątynię jak najbardziej się da. Zobaczcie, już rzeźb nie mamy, czyli to już będzie chyba koniec, prawda?
Jeżeli będziesz mnie czcił, kupcy będą mieli ułatwioną drogę do twojego miasta.
Tak, nie mają rzeźb, czyli możemy w tym momencie zakończyć ten epizod. Zarezerwujemy dla kolonii marmur, zniknął nam cały.
I to będzie na tyle w tym odcinku, myślę. W kolejnym już myślę, że sobie postawimy tą świątynię. W całości dokończymy.
Pomimo niechęci Posejdona, Argos rozrasta się. Aby jednak osiągnąć status potężnego królestwa, musi poszerzyć swoje granice.
Tak, mamy misję zakończoną, warunki spełnione. Kolejne misje sobie już dobudujemy, dokończymy tą świątynię w całości. Także dziękuję za poświęcony Wam czas i do zobaczenia kolejnym odcinkiem. Pozdrawiam Was gorąco, pa pa.